Szanowni Państwo, za nami pięć metamorfoz, które mam nadzieję cieszyły Państwa oczy, bo my miałyśmy dużo no, fajnej pracy, również i zabawy. Przed nami kolejna, szósta metamorfoza, będzie to Agnieszka. Myślę, że efekt będzie spektakularny, zresztą jak zawsze. No i zachęcam do oglądania.
Dzisiaj Agnieszka przyszła do nas z bardzo długimi włosami. Oczywiście okazuje się, że ona z natury ma też rude włosy, co później wyszło w efekcie naszej rozmowy. Pierwsza moja myśl, żeby uwydatnić piękne Agnieszki piegi, było właśnie, żeby zrobić kolor w rudości, w odcieniu lekkiej miedzi. I będziemy bardzo dużo skracać te włosy. Chodzi mi o to, żeby nadać objętości tutaj, żeby przenieść ciężar całej fryzury po prostu na, skupić się przede wszystkim na tej części.
Prawie już kończymy makijaż, bo tutaj y, ten typ urody i w ogóle uroda jest, jest tak wyjątkowa, że wystarczy ją delikatnie podkreślić. Brakowałoby tylko słońca, żeby musnęło tą twarz, żeby tak te piegi fajnie się uwydatniły i yy, na początku zapytałam ją właśnie, czemu tak mało podkładu używasz? Ona nie odpowiedziała mi do końca na, na to pytanie, ale ja już wiem czemu. Sama użyłam bardzo mało, bo, bo mówię, przy, przy tej skórze, przy tej twarzy naprawdę niewiele trzeba, więc nie odpowiedziała mi na pytanie, ale ja już znam na nie odpowiedź, więc po prostu to jest ciekawe <laughs> bardzo. Dobrze, dalej kontynuujmy. Pani z typem wiosny. Więc y, miałam trochę taki dylemat, bo przyznam szczerze, miałam kilka wersji tego makijażu dla niej, bo w momencie, kiedy zobaczyłam te włosy, loki w ogóle, gdzie, prawda, pani do nas tutaj przyszła w ogóle w włosach spiętych, bez w ogóle widocznych loków, no to po prostu byłam w szoku, bo to jest tyle możliwości, że po prostu No nie wiadomo co robić, no ale no, musiałam powiedzmy wybrać jakąś tam opcję, więc uparłam się przy tym, żeby trochę cienia zielonego zastosować, bo ma zielone, piękne oczy, bo jest, tak jak powiedziałam wcześniej, mm, typową wiosną, gdzie rozkwita w tych kolorach. To są, to są jej kolory, to są turkusy, to są zielenie takie jasne, limonkowe. E, aczkolwiek użyłam trochę też brązów, trochę e, koloru takiego czarnego, żeby to oko bardziej podkreślić i e, można powiedzieć tak zaznaczyć bardziej. E, róż na policzkach jest taki bardziej w odcieniu moreli. Użyłam też sporo jeszcze mm, fajnego takiego mam e, bronzer taki, który mm, z takimi drobinkami, który bardzo ładnie e, nam tą skórę tak rozświetla, tak słonecznie bardzo. E, a jej tak naprawdę tego trzeba, bardzo mało podkładu, bo skóra jest bardzo fajna, ma drobne takie piegi, które są, uważam, bardzo dużym atutem, co nie zawsze kobiety zauważają i nie chcą tego widzieć, się tym denerwują, a naprawdę jest to coś, co należy um, zawsze uwydatnić. Także jeszcze nam został końcowy etap, czyli aplikacja szminki. Będą to... Um, hmm, będzie to kilka kolorów zmieszanych, bo chcę zmieszać trochę brązu, trochę pomarańczy. Ym, być może zmieszam jeszcze trochę takiej czerwieni. Zaraz, gdzieś tu była. Mm, nie, to jest ta czerwień, ale to będzie tak delikatnie. Chcę taką zrobić kompilację tych kilku kolorów i wtedy wyjdzie ten właściwy. Także to wszystko by było.
Agnieszka ma pierwszą stylizację taką zimową. Na spacer, na ulicę, na zakupy można, może w tym śmiało wejść. Dobierałyśmy kolory, które będą tak współgrały z jej urodą. Agnieszka jest taką trochę wiosną, trochę jesienią. Ma urodę taką fajną, kobiecą. Ładnie wygląda w kolorach niebieskich. Chciałyśmy właśnie tak wydobyć tą jej urodę.
O, szokujące. Jakbym w tym momencie dopiero zobaczyła siebie, no to totalny szok. Tak widziałam to powolutku tą zmianę, ale efekt końcowy jest oszałamiający.
To jest to wydobycie czegoś, co jest w naturze, bo natura Agnieszka, z tego co później żeśmy zaczęły rozmawiać, to miała, ma rudą. I tak.
Ale bardzo fajną, właśnie taką kobiecą. Bardzo mi się podoba.